Dzień dobry, jesteśmy w Warszawie i dziś zakończenie VII Światowego Forum Mediów Polonijnych. Ze mną pani Zenona, która przyjechała tutaj już na samym początku i jest aż z Kirgistanu. Dzień dobry, pani Zenono.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani Zenono, proszę powiedzieć, skąd pani przyjechała i jakie medium pani reprezentuje?
Przyjechałam z Kirgistanu, to jest kraj w Azji Środkowej i reprezentuję kwartalnik Polonus w Kirgistanie.
Co to jest właśnie ten kwartalnik Polonus? Czym zajmujecie się, o jakich tematach piszecie?
No ja jestem jeszcze też i prezesem Polonii w Kirgistanie i nasz kwartalnik to była taka chęć utrwalenia tego, co robimy. To taka nasza kronika polonijna. Wydajemy to od 2003 roku, więc już teraz 78. numer przygotowujemy. Polaków w Kirgistanie nie jest tak dużo, ale nasza Polonia jest dosyć taka mała i prężna. Mamy swoją audycję radiową, również co tydzień wychodzimy na falach kirgiskiego radia właśnie w takich dwujęzyczny. Nasz Polonus też jest dwujęzyczny, Polska, a nawet nieraz trzyjęzyczny, bo i po rosyjsku, i po polsku, i po kirgisku również drukujemy, tak żeby jednak większość ludzi, którzy tam mieszkają, również mieli dostęp do jakiejś informacji o Polsce, jakiejś bardziej dokładniejszej informacji, ponieważ na przykład historyczne fakty są zupełnie inaczej przedstawiane.
Proszę powiedzieć, wspomniała pani, że Polonia nie jest duża. Ilu was jest i jaka to jest Polonia? Skąd oni przyjechali do was?
No Polonia, to, tak, do Kirgistanu nie zsyłano Polaków, to jest wielki plus, natomiast zsyłano do Kazachstanu, na Syberię i to są ludzie, potomkowie tych właśnie zesłańców, którzy przyjechali do Kirgistanu, bo tam było cieplej, było więcej owoców, więcej warzyw, jakiś lepszy klimat. I kiedy można się było już przemieszczać po 56 roku, to właśnie ludzie się odnajdywali w innych miejscach. No i my tak zbieramy właśnie te osoby, które mają jakieś polskie korzenie. Mamy język polski. Ja to zupełnie z innej, jakby z innej parafii, bo ja urodziłam się w Łodzi, studiowałam w Moskwie, jestem muzykiem z wykształcenia, więc tam poznałam swojego męża, który jest Kirgizem i tak potem dalej losy moje się potoczyły. Ale cieszę się, że mogę też coś tam robić właśnie dla tych Polaków, którzy tam są.
Proszę powiedzieć, czy obecnie przyjeżdżają Polacy, osiedlają się Polacy w Kirgistanie, czy jest to właśnie ta pierwsza taka Polonia osiedleńców?
No raczej nie, raczej wyjeżdżają z Kirgistanu Polacy, tak, czyli albo jeżeli już nie mają szans wyjechać do Polski, no to wyjeżdżają do Rosji. No bo to jednak Dlatego to nasze skupisko nie jest takie duże. W tej chwili mamy 85 osób w naszej Polonii, ale coraz ktoś nowy przychodzi, który również interesuje się polską kulturą. Mamy swoją siedzibę, mamy swoje właśnie zajęcia z języka polskiego, kultury, organizujemy różnego rodzaju koncerty, imprezy takie kulturalne. No i właśnie te nasze audycje radiowe i kwartalnik.
Proszę powiedzieć, czy macie właśnie, wspomniała Pani, stałe miejsce, taki dom wasz. Gdzie on się znajduje, w jakim mieście i jak często spotykacie się?
To jest miasto, to stolica Kirgistanu, Biszkiek. Dawniej to było Frunze, teraz to Biszkiek. I jest taki dom przyjaźni, ponieważ w Kirgistanie jest bardzo dużo narodowości, ponad 100 różnych narodowości. I jest taki dom drużby, dom przyjaźni i my tam prawie że od samego powstania, czyli od 98 roku mamy taką swoje małe dwa pokoiki. Tam się właśnie zbieramy, tam organizujemy zajęcia i różne spotkania polonijne, okolicznościowe. Także mamy kościół polski, zresztą polscy księża są. Piękne jezioro w Kirgistanie. Zapraszam wszystkich, bo naprawdę coraz więcej ludzi przyjeżdża i rzeczywiście to jest, turystycznie jest piękny kraj, górzysty, te ośmiotysięczniki, piękne jezioro właśnie, nad którym co roku organizujemy letnią szkołę, też dla naszej Polonii. Także piękne miejsce. Zapraszamy, jeżeli przyjedziecie, to chętnie pomożemy i zorganizujemy różnego rodzaju przejażdżki.
Bardzo atrakcyjnie to wszystko brzmi, naprawdę zaciekawiła nas Pani. Proszę powiedzieć jeszcze, czy macie może stronę internetową, gdzie Was można odnaleźć, gdzie można szukać kontaktu z Wami?
Znaczy strony takiej z prawdziwego zdarzenia nie mamy, ale na Facebooku jesteśmy. PSK Odrodzenie, czyli Polonia KG. Można nas tam znaleźć od czasu do czasu. Nie powiem, że to jest bardzo regularnie, ale jak coś takiego się dzieje, to staramy się też wystawić. I nasze polonusy też tam wystawiamy.
Pani Zenono, proszę powiedzieć, jakie wrażenia po tegorocznym forum? Czy właśnie Polakom, którzy przyjeżdżają, polonijnym dziennikarzom, dużo to daje, że tu są, że słuchają, że działają na swoich polach, ale i uczą się tutaj od polskich dziennikarzy? I czy coś wynoszą z tych wykładów?
Znaczy ja jestem stałym bywalcem. Jeszcze zaczynałam od tych spotkań właśnie w Tarnowie. To udało mi się na jedno z ostatnich Też przyjechać i ja bardzo sobie cenię te nasze spotkania, dlatego że przede wszystkim jest to możliwość poznania ludzi, którzy też tak samo działają, tak każdy na swoim jakimś polu. Natomiast tu jest jeszcze dodatkowa atrakcja właśnie, że możemy się czegoś nauczyć. Tak? No, ja już jestem człowiekiem, że tak powiem, starej daty, więc dla mnie niektóre rzeczy były zupełnie nowe, ale powiem tak, że ja staram się z tego korzystać i człowiek, który chce się czegoś nauczyć, to zawsze, zawsze się czegoś nauczy i potem to wykorzysta w swojej pracy.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę i przybliżenie nam tych informacji o pani redakcji, o życiu w Kirgistanie.
Dziękuję bardzo również i życzę wszystkim wszystkiego dobrego i zapraszam do Kirgistanu.
Dziękuję pani bardzo. Rozmawiałam z panią Zenoną, która przyjechała aż z Kirgistanu. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, czym zajmuje się tamtejsza Polonia, zapraszam oczywiście na ich stronę na Facebooka. A z Warszawy dla PepeTV Sylwia Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.